Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sprawie, która wydarzyła się w 2009 roku w Lakeland na Florydzie. Zapraszam. 15 listopada 2006 roku 41-letni Abraham Shakespeare wygrał 30 milionów dolarów na loterii. W 2006 otrzymał 17 milionów dolarów i stał się milionerem. Ale nie nacieszył się tym zbyt długo. Zginął zaledwie 2 lata później. Abraham urodził się 24 kwietnia 1966 roku w Lakeland na Florydzie i przez większość swojego życia miał bardzo mało pieniędzy. Abraham przestał uczęszczać do szkoły w 7 klasie. Potrafił czytać i pisać, ale przychodziło mu to z trudem i popełniał przez to wiele błędów. Abraham doczekał się 2 synów. Przez całe swoje dorosłe życie imał się różnych prac, a tuż przed wygraną pracował jako pracownik zakładu oczyszczania miasta na pół etatu. Abraham był również wcześniej karany, między innymi za prowadzenie bez prawa jazdy, bójki i za niepłacenie alimentów. Od 1995 mieszkał ze swoją matką. 15 listopada 2006 roku postanowił dorobić sobie i pojechał jako pomoc przy rozładowywaniu ciężarówki z żywnością. Pojechał do Miami razem z kierowcą Michaelem Fordem. Mężczyźni jechali nocą i najpierw dostarczyli żywność w Lakeland, później w Winter Haven, a po drodze zatrzymali się jeszcze w markecie Town Star Frostproof. Michael planował kupić sobie coś do picia oraz papierosy. Wysiadając, zapytał Abrahama, czy ten też ma na coś ochotę. Abraham poprosił go, by ten kupił mu 2 losy na loterię, każdy po dolarze. W ten oto sposób Abraham skończył z losem z numerami 6, 12, 13, 34, 42 i 52. Abraham z dnia na dzień stał się milionerem. Od razu po otrzymaniu nagrody państwo potrąciło mu należne alimenty, 9 tysięcy dolarów. Następnie Abraham wpłacił $1 milion na fundusz powierniczy założony dla jego synów. Ojczymowi podarował $1 milion, a dwóm przyrodnim siostrom po 250 tysięcy. Spłacił też 185 tysięcy dolarów kredytu hipotecznego jego przyjaciela i 53 tysiące dolarów kredytu mężczyźnie, który mieszkał na jego osiedlu. Abraham kupił również dom nad jeziorem za 125 tysięcy dolarów, ale z tego, co udało mi się znaleźć, to ten dom widział tylko raz, nigdy tam nie mieszkał i po prostu go później wynajął.
Swojej matce dał podobno 12 tysięcy dolarów, siostrze 10 tysięcy. Za sprawą wygranej Abraham szybko stał się rozpoznawalny wśród lokalnej społeczności, a ludzie często prosili go o pieniądze. W internecie można znaleźć fragmenty rozmów z jego rodziną, która mówi, że Abraham nie potrafił odmówić ludziom i że chętnie te swoje pieniądze rozdawał. Do takich większych zakupów możemy zaliczyć nowy samochód, zegarek, a także dom. Jego nowy dom znajdował się 16 km od starego miejsca zamieszkania, na północ od miasta. W okolicy rosły podobno drzewa pomarańczowe i w niedalekiej odległości znajdowała się stadnina koni. Nowe lokum miało 605 m2, basen, dwa garaże na samochody i znajdowało się na grodzonym i monitorowanym osiedlu. Abraham kupił dom w styczniu 2007 roku za nieco ponad $1 milion. I wydawać by się mogło, że Abrahamowi naprawdę zaczęło się w życiu układać. Jednak nie wszystko wyglądało tak kolorowo. W jego życiu pojawiła się osoba, która uważała, że jej też należy się przynajmniej część wygranej. Mowa oczywiście o Michaelu Fordzie, który tamtego dnia kupił Abrahamowi los na loterii. Michael Ford zażądał najpierw od Abrahama, aby ten dał mu nie mniej niż $1 milion. Abraham jednak odmówił. 3 miesiące po wygranej Michael Ford pozwał Abrahama i zarzucił mu kradzież losu. Z takich ciekawszych rzeczy, które zdarzyły się podczas procesu, to na przykład Abraham przyniósł do sądu wielki worek na śmieci, po brzegi wypchany losami, które, jak twierdził, zebrał przez te wszystkie lata, kiedy próbował coś wygrać. Ława przysięgłych stanęła po stronie Abrahama, ale Michael Ford odwołał się od decyzji. I tak cała sprawa zaczęła się przeciągać i trwała aż do maja 2009 roku. Ostatnia rozprawa odbyła się w maju, dokładnie 27 maja, ale Abraham się na niej nie pojawił. Jego rodzina i znajomi nie widzieli go od kwietnia i początkowo z jakiegoś powodu liczyli, że wyprowadził się na Karaiby, aby uciec od ciągłych próśb o pożyczenie pieniędzy. Jego zaginięcie zostało zgłoszone przez jego kuzyna na policję dopiero 9 listopada 2009 roku. W miejscach, do których Abraham lubił chodzić, zanim wygrał miliony, pojawiły się plakaty z jego zdjęciem i opisem. Abraham miał 195 cm wzrostu i ważył 86 kg. Miał czarne włosy i brązowe oczy. Za informacje, które pomogłyby w jego odnalezieniu, zaoferowano wówczas nagrodę w wysokości 5000 dolarów. Biuro szeryfa hrabstwa Polk nie chciało powiedzieć, ile tropów sprawdzili, ale podobno było ich bardzo dużo. Szeryf przyznał natomiast, że zaginięcie Abrahama jest podejrzane i że morderstwo jest jedną z możliwości, której się przyglądają.
Jeden z tropów zaprowadził śledczych na podwórko domu pewnej kobiety. Tam, 3 metry pod ziemią i pod betonową płytą, policjanci odnajdą ciało Abrahama Shakespeare'a. Jeżeli chodzi o tajemniczą kobietę, o której przed chwilą wspomniałam, to chodzi tutaj o Dee Dee Moore. Dee Dee Moore urodziła się w 1972 roku. W 1992 wyszła za mąż za Jamesa Moore'a i w 1995 para doczekała się syna. Dee Dee w 2001 roku została skazana za oszustwo ubezpieczeniowe, za co otrzymała rok w zawieszeniu. Dee Dee i Abraham poznali się mniej więcej na rok przed jego zaginięciem i jego śmiercią. Poznała ich ze sobą Barbara Jackson. Barbara Jackson była pośrednikiem w handlu nieruchomościami i to właśnie ona sprzedała Abrahamowi jego nowy dom. Kiedy Barbara poznała Dee Dee na konferencji zorganizowanej dla małych firm w listopadzie 2008 roku, to Dee Dee poruszała się podobno na wózku inwalidzkim. Barbara zeznała później, że Dee Dee zwierzyła się jej, że brała udział w wypadku samochodowym i od tego czasu miała problem z poruszaniem się. Dee Dee miała także powiedzieć, że jest pisarką i że chciałaby napisać o Abrahamie kilka tekstów, a może nawet i książkę. Barbara zgodziła się zorganizować im spotkanie. Wiemy, że spotkali się 2 tygodnie później, ale kiedy Dee Dee przyjechała na miejsce, Barbara była podobno w szoku. Dee Dee zgrabnie wysiadła ze swojego samochodu, a na nogach miała wysokie szpilki. Po trudnościach z chodzeniem nie było śladu. Teraz postaram Wam się przedstawić wszystkie wydarzenia chronologicznie od stycznia 2009 roku. W styczniu 2009 roku dom Abrahama stał się własnością firmy, którą prowadziła Dee Dee. Wydaje mi się, że Dee Dee zatrudniała osoby, które miały pracować lub też chyba sprzątać w placówkach medycznych. Dom został sprzedany firmie Dee Dee za niecałe 700 tysięcy dolarów, chociaż potem okaże się, że Dee Dee chyba nigdy tych pieniędzy nikomu nie zapłaciła za ten dom. W lutym 2009 roku Dee Dee kupiła swojemu ówczesnemu chłopakowi korwetę za 70 tysięcy dolarów. Wiemy, że Abraham widziany był po raz ostatni żywy na początku kwietnia 2009 roku. Policja wierzy, że Abraham sam użył swojego telefonu po raz ostatni 6 kwietnia. Natomiast w kwietniu Dee Dee zaczęła robić bardzo dziwne rzeczy. Na początku kwietnia zadzwoniła do swojego byłego męża i poprosiła go o wykopanie dołu w jej ogródku. 2 godziny później znowu do niego zadzwoniła i poprosiła go o zakopanie tego dołu. Jej mąż zeznał później na policji, że tego dnia nic podejrzanego nie widział, że w tym rowie chyba raczej nic nie było, albo mu się tak zdawało, bo było ciemno.
To, że Didi poprosiła go o wykopanie i zakopanie rowu, też go jakoś specjalnie nie zdziwiło, bo często wykonywał dla niej różne prace ogrodowe w zamian za zapłatę. W sierpniu 2009 roku kuzyn Abrahama, Cedric Edom, przekazał matce Abrahama kartkę, $100 oraz krzyżyk w kopercie. Matka Abrahama twierdziła, że podpis na kartce wyglądał jak jej syna, ale Cedric nie powiedział jej nigdy, od kogo ta kartka jest. 9 listopada 2009 roku kuzyn Abrahama Cedric zgłosił jego zaginięcie. 12 listopada policja po raz pierwszy przesłuchała Didi. Zapytali ją między innymi, w jaki sposób zapłaciła za dom Abrahama, zeznała, że gotówką. W grudniu 2009 roku Didi stwierdziła, że część pieniędzy Abrahama znalazła się na jej biznesowym koncie, ponieważ Abraham nie chciał płacić więcej alimentów. Ogólnie Didi zarządzała pieniędzmi Abrahama. Miała mu po prostu pomóc, aby ten nie wydał wszystkiego, nie roztrwonił wszystkiego. Ona miała mu pomóc zrobić dobre inwestycje i nie pozwolić oddawać wszystkich jego pieniędzy obcym ludziom. Również w grudniu 2009 roku Didi napisała SMS-a do matki Abrahama, podszywając się pod Abrahama. Pisząc jako Abraham napisała, że wszystko jest okej, że czuje się dobrze, żeby mama się nie martwiła i tak dalej, i tak dalej. SMS nie wyglądał jednak, jakby był napisany przez Abrahama. Nie było w nim żadnych błędów i użyty w nim język nie pasował do tego, którego używał Abraham. Tak jak pamiętacie, Abraham skończył swoją edukację na 7. klasie i miał dość duże problemy z pisaniem oraz czytaniem. 27 grudnia 2009 roku matka Abrahama otrzymała telefon od kogoś, kto próbował się podszyć pod jej syna. Wszystko działo się, kiedy jadła z Didi obiad na mieście. Didi w ten sposób próbowała wykluczyć się z kręgu podejrzanych. 28 grudnia 2009 roku Gregory Smith, jeden z przyjaciół Abrahama, właściciel salonu fryzjerskiego, został opłacony przez Didi, aby wykonać telefon do matki Abrahama jako Abraham. Tutaj chyba chodziło o to, że Gregory miał jakieś długi, których nie mógł spłacić i Didi obiecała mu pieniądze, jeżeli zadzwoni do matki Abrahama i uda, że nim jest. Gregory został później przesłuchany przez policję i postanowił z nimi współpracować. Czyli zobaczcie, że przez ten cały czas Didi próbowała sprawić wrażenie, jakby Abraham dalej żył.
Ale jednocześnie próbowała przez ten cały czas znaleźć kogoś, kto za pieniądze, a dokładnie za 50 tysięcy dolarów, wziąłby jego zabójstwo na siebie. W styczniu 2010 roku Dee Dee zadzwoniła do Gregory'ego i spytała, czy zna kogoś, kto przyznałby się do zabójstwa Abrahama. Nie wiedziała jednak, że Gregory oczywiście współpracuje z policją. 21 stycznia 2010 roku Gregory przedstawił Dee Dee policjanta pod przykrywką. Dee Dee zgodziła się zapłacić mu właśnie 50 tysięcy dolarów, jeśli ten wziąłby śmierć Abrahama na siebie. Policjant przystał na propozycję, ale najpierw chciał wiedzieć, gdzie zakopany jest Abraham. 25 stycznia 2010 roku Dee Dee pokazała miejsce pochówku Abrahama. Dee Dee wręczyła również Gregoremu rewolwer kalibru 38, którego użyła do zabójstwa. 27 stycznia 2010 roku, po dniu wykopów na potencjalnym miejscu zbrodni, policja odnajduje ciało. 2 dni później wydobyte ciało zostało zidentyfikowane jako Abraham Shakespeare. Abraham zginął od 2 ran postrzałowych. Policja twierdzi, że Abraham Shakespeare zmarł 6 lub 7 kwietnia na parterowym rancho w Plant City. Było to miejsce, w którym Dee Dee mieszkała. Dee Dee Moore została zatrzymana 2 lutego 2010 roku. Policja podała, że Dee Dee próbowała przekonać znajomego, aby ten przeniósł ciało Abrahama mniej więcej tydzień po jego morderstwie. Tak jak już wcześniej wspomniałam, przez ten cały czas Dee Dee również próbowała przekonać wszystkich, że Abraham wciąż żyje. 19 lutego 2010 roku Dee Dee Moore została oskarżona o morderstwo pierwszego stopnia. 10 grudnia 2012 roku Dee Dee Moore została skazana na dożywotnie pozbawienie wolności bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Wiem, że Dee Dee w 2019 roku złożyła apelację. Na YouTubie widziałam filmik z wiadomości, w którym było pokazane, że Dee Dee napisała list do sędziego, w którym przeprasza rodzinę oraz samego Abrahama za to, co się stało, ale w którym też mówi, że to nie ona popełniła tą zbrodnię. Mówi, że zna osobę, która zbrodni się dopuściła, jednak ta osoba nie została powołana na świadka podczas jej procesu, głównie z winy podobno, jak mówi Dee Dee, jej obrońców. I w konsekwencji tego Dee Dee twierdzi, że to właśnie przez to to ona została skazana za to morderstwo i że została skazana niesłusznie.
Od tamtego czasu nie widziałam jednak, żeby coś się zmieniło, dlatego wydaje mi się, że i ta apelacja Didi została odrzucona. To już wszystko na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy słyszeliście kiedyś o tej sprawie. Wiem na pewno, że Stepahnie Harlowe, jeżeli ktoś ją ogląda, zrobiła bodajże 3 odcinki na temat tej sprawy, bardzo długie, bardzo fajne. Jeżeli ktoś chciałby je obejrzeć, a nie mógłby ich znaleźć, to podlinkuję je w opisie. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia za tydzień.